Stream nie będzie długo.
Ładuję amunicję przeciwpancerną!
Ultra 1, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Ładuję amunicję przeciwpancerną!
Witeczku, czy ci było źle w domeczku?
Przeciwpancerną!
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
Hop!
Torba z pancerzem, tutaj!
Psikutas.
Ale się. Tutaj już 6 sekund.
Trafili mnie!
Nasz BSP w powietrzu.
Na górce są.
Ruszam tutaj!
Potwierdzam!
Odwołuję to!
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
O ty kurwa szczerze.
Wrogi BSP w sektorze.
Ultra 1.
Ale jebie ty, to przecież nieprawda. To jest.
Jasne!
Siedzą na górce cały czas. No i chcą przyjść. No z Welikana to ja im nic nie zrobię, kurwa. Chciałem ich podjechać, ale się okazało, że oni czekają. On nie ma nic, nie ma płyt. Na biało.
Tam? Są się. Się z górki.
Ultra 1, w pobliżu znajduje się operator. Wzywa pomoc medyczną. Ultra 1, zagrożenie jest niskie w waszej okolicy.
Oznaczam wroga!
Ultra 1, średnie zagrożenie w tym sektorze.
Ty, kurwa.
Ultra 1, pobliski operator wzywa wsparcie medyczne.
Piczoklasie.
Trafili mnie!
Piczoklasy, au! Na elektrowni.
BSP ma mało paliwa. Wraca do bazy.
Ja myślałem, że to gruby dojeżdża, a to mordzia poleciał ze mną. Aaaa.
Mordzia jest na dachu.
Lubisz Benców?
Wróg w ruchu!
Benz, wilka, twoja stara Benz.
Nie wiem, nie kojarzę.
A, no to dobrze. To dobrze. To zobaczysz, jak jest on On pewnie teraz na live jest.
Ultra 1, wywiad potwierdza, że to był ścigany wrogi informator. Przesyłamy nagrodę za jego głowę.
Nie skacz, Mike, siedzimy tu, siedzimy tu. Pamiętaj, raz przyszli pod elektrownię, wygraliśmy. Czekamy. Kupię.
Dużo, dużo. Dużo, dużo, dużo.
Dobra.
Nasz nalot precyzyjny w drodze.
Spadać, spadać, spadać.
Spierdalaj.
Tak, przegracie tę wojnę. Jadą? Idą, idą, idą. Dawaj, dawaj, dawaj.
2-1, sojusznik padł.
Kolejny leży.
Strzałem. 2-1, zabójstwo potwierdzone. Częste eliminacje prowadzą do listu gończego.
Nazywać wroga!
Idzie od dołu, od dołu. Od dołu.
Kurwa, żeby z LGR-em frajerskim nie wyjechał, bo się skurwę, nie?
Osłaniaj. Podnoś. Coś. Podnoś jeden. Coveruj.
<laughs> Ty kurwa pecie.
Dobijaj, dobijaj, dobijaj. I co Pety, kurwa, nie?
Ajajaj.
Wypierdalaj.
Pizda, nie?
Wypierdalaj.
Wypierdalać, nie?
A wilku pewnie.
To też wrzucisz, kurwa, pecie mały?
O, pety jedą. A zobacz.
Dobra, dobra.
Dobra, olać tych petów.
Nie jąkaj się, nie jąkaj się.
Dobra, dobra.
<laughs> Co za kurwa gamonie, nie? Ja tu podeszłem i nic nie mówiłem, nie?
Brawo, mordzia.
A oni się pytali tego łokcia, kurwa. <laughs> Tego łokcia się pytali, czy nas znają. Ci mówi, że nie. To dobrze, że nas nie znasz, ale zobaczysz, jak padamy. <laughs> I chuj.
A tam obsranią, ostatnim razem też byliśmy. Trzymamy się w kupie, trzymamy się w kupie. Obsrany, kurwa, majty, kurwa, nie? Patrzenia nie miałem, kurwa.
<laughs> I Tomaszek chodzi, kurwa. Oni wiedzieli, że my tu jesteśmy. Ja nie wiedziałem, że oni tu są.
Tak.
Dopiero jak podchodziłem, to dopiero usłyszałem.
Ja ci temu pingowałem, stary, wiesz? Chciałem się odzywać, kurwa.
Dlatego siedziałeś na bloku. <laughs> Co za kurwa.
Nie, to ja byłem.
Mordzia się na bloku, ale podeszłem i słyszałem od razu, jak, kurwa, opowiadają, kurwa, nie? Taktykę obmyślali, kurwa. Siedzimy w kupie, kurwa.
Ty, a ten myszka Miki to jest kurwa dorosły gość, kurwa, i on się z dzieciokami.
Tak.
<laughs> Ja pierdolę, nie wierzę. Pan Hogan.
Przejęliście nieśmiertelnik. Tylko ostrożnie, będzie was teraz namierzał oddział wroga.
Ratataj.
Ultra 1, ostrożnie. Dzięki temu nieśmiertelnikowi wrogowie znają waszą pozycję. Spodziewajcie się ich.
A no ten akurat nas nie, to nie. Jebać.
To co my tu mamy?
Od razu mam już.
Ultra 1,
Gracze, gracze, gracze!
O, chłopie, jeszcze 20.
Dach, dach!
jesteście pod ostrzałem.
U góry na dachu jest. Na dachu.
Ultra 1, sojusznik padł.
Oj, oj, oj.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Dawaj, gruby, dawaj, patrz na mnie. Jest twój.
Ultra 1, zabijanie operatorów wyznaczy nagrodę za wasze głowy.
No? Stare mare by było, kurwa.
Medyk jest za tą jak coś.
Jebać. Ja mam medyka, ja mam medyka.
O kurwa.
Tylko na dwa. My tu pitu pitu, a tu patrz, kurwa. A tu kamper siedzi i czeka, aż widzimy.
Sojuszniczy BSP na miejscu.
To są, kurwa, rozjebane dziecioki, nie? Które potrzebują atencji, bo myślą, że urosną.
Ultra 1, wrodzy operatorzy namierzają ten nieśmiertelnik.
No nie liczyłem, że mi się uda tam czterech ogarnąć.
Oczy otwarte.
Zajebiście było.
Słuchaj.
Uwaga, w waszą stronę leci śmigłowiec szturmowy wroga.
Karma to jest dziwka. Karma to jest dziwka. Kurwa, no nie chce mi się montować, żeby ten dźwięk z tego, co ja tutaj stałem i słuchałem, wrzucić pod to, jak oni padają.
Mordziako masz kamizelkę?
A kurwa, jestem zbyt leniwy. <laughs> Bo to by było piękne, ale no mi się kurwa nie chce. Stanki mówi, że myszka to jest pedał. <laughs>
<laughs>
No ale kurwa rządzi nimi dzieciak, a on się go podporządkował się mu. Mało tego, ja wiem, jak on ma na imię, nazwisko, bo przyszedł debil się podpisać pod filmikiem z YouTube'a z imienia i nazwiska. I myślał, że ja nie wiem, kto to jest. <laughs>
No kurwa.
Mordzio tu porobił.
Ma ksywkę, kurwa, bidon, kurwa, nie?
Mordzio tu porobił. Mordzia i tego, i tego.
Przekręcam koło niego pedały, kurwa.
O, oni go podnieśli, dla Mordzia go jebnął jeszcze raz. Małego peta, kurwa. Okej. Nie no, pompy już nie będę brał, bo już nie ma miejsca na pompy.
To, o, to kurwa.
Okej, to idę szybko na kibel, nagram tego filmiczka. No i tego łokcia nie będę wrzucał, bo on mówi, że on w sumie nas nie kojarzy, więc...
Ultra 1, wróg zgromadził średnie siły na tym obszarze.
Fajny łokieć?
Tak.
A podnieśmy go ostatnio chyba, nie?
Nie wiem, on mówi, że nas nie kojarzy.
Albo był gdzieś? No. Mam samą pamięć, kurwa.
Ultra 1, ostrożnie.
Był gdzieś wczoraj.
Dzięki temu nieśmiertelnikowi Ultra 1. Zdeponujcie kasę w tajnej skrytce, żeby skrócić czas odnowy broni.
Hop.
Para, pa, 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 pa.
Nie podpuszczam, nie zmontujesz filmiku, kurwa.
Przejęliście nieśmiertelnik. Tylko ostrożnie, będzie was teraz namierzał oddział wroga.
Co?
Malak się pisze, nie? Nie podpuszczam, ale nie zmontujesz filmiku, kurwa.
No nie chce mi się, naprawdę mi się kurwa nie chce. Ja bym mógł zajebiste filmy pomontować, bo ja mam kupę rzeczy, jak on tam nas wyzywa, potem pada, ale mi się kurwa nie chce, no ludzie.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Dlatego powiedziałem, że zrobię jeden a porządny filmik, nie będę wrzucał jakiś tam dupeli, tak jak on. Że tam znajdzie nas nieśmiertelnik na mapie i wrzuca, tylko taki porządny film. Raz a porządny, nie? I już. Mówię, jakbym miał większe, kurwa, umiejętności montażowe, to bym go, kurwa, zmiażdżył. Przecież on, ten pedał do mnie, kurwa, maile pisał, żebym go wybił, jego i kolegę jego. I w ogóle to, co on mi pisał w tytule donate'ów, o kurwa. <laughs> Człowieku.
Czasie.
Ultra 1, ostrożnie, Ultra 1. Wrodzy operator przejęli
Mówię, ale to są
Dobra, żebym serduszka znalazł jestem.
Tylko ostrożnie, będzie was teraz namierzał oddział wroga.
dzieci. Wychodzę na to, że trzeba być po prostu mądrzejszym. Też jeszcze jakieś jego dziwne ataki, jakieś kurwa sranie w banie. Mnie to w ogóle nie rusza. I możecie mnie to podsyłać, ja mam to w piździe.
Ogarniany gruby?
A ja sobie zapiszę całą tą grę, żebym miał ten dialog.
Ultra 1, średnie zagrożenie w tym sektorze.
Jak podchodzę pod elektrownię, a oni tam obgadują. <laughs> Kurwa cepy. I siedzą na tej elektrowni, kurwa. <laughs>
Pampersy podciągnięte pod brodę, kurwa, obsrani popachy, kurwa.
Ultra 1, zbliża się ewakuacja.
No ale nie no, koleś po głosie ma gdzieś kurwa pod 4 dychy, a rządzi nim kurwa
Zagrożenie jest niskie w tym sektorze.
Na pewno.
11-latek. 11-latek, no ja pierdolę.
A ma 11 lat?
No coś takiego, nie wiem. Nie no, może trochę więcej. Chuj wie.
Chyba więcej, zdecydowanie więcej.
Dino 4 czeka w strefie ewakuacji. Szybko, mamy mało czasu.
Lecę, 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 kurwa, lecę.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Kogo jebło?
Bot nie. Ma kurwa szczęście, bo mi się ammo skończyło.
Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
Rady?
Macie reanimację na to, czy nie?
Ja rzuceczkę. Mam, tak.
Ultra na pokładzie. Dino 4 wraca.
Dzięki.
Mordzia podwyżka. 25 groszy.
Mordzia zadowolony. <laughs>
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga.
Tak, no.
Bądźcie czujni.
Dobrze jest.
Rzucam granatem!
Wróg nie zgromadził znacznych sił na tym terenie.
Lepszy ryj później.
A jak ja nie mogę za dużo rozdawać, bo potem Tomaszek też chce, kurwa.
No.
Co chce? No co rozdajesz?
I?
A, no, podwyżki? No właśnie, bo ja w tej sprawie.
<laughs>